Αγγελικό φτερούγισμα
Witajcie w drugim odcinku cyklu Dźwięki tradycji. Tym razem zabierzemy Was w muzyczną podróż do Grecji. Mówię zabierzemy, a nie zabiorę, bo za moment dołączy do mnie Justyna Samborska z akordeonem i ubogaci brzmienie greckiej muzyki. Kilka słów o pieśni, którą usłyszycie. Zwyczajowo śpiewana jest przy powitaniu gości. Ma bardzo piękny tekst, który przetłumaczyłam przy pomocy swojej dość podstawowej znajomości języka greckiego i bardzo zaawansowanej przyjaźni z tłumaczem Google. Brzmi on tak. Witajcie, moi drodzy przyjaciele. Cieszy mnie i raduje wasze towarzystwo. W dłoniach kruszę migdał i maluję go na niebiesko. Podaję wam okruszyny z pozdrowieniami. Pozwólcie mi śpiewać, niech się niesie radość. Czy umrę, czy żyć będę, tu lub w jakimkolwiek innym miejscu. A teraz muzyka.
Χίλια καλό σώρισατε, φίλοι μου αγαπημένοι, παρέα μου χαρούμενοι και καλώς καρδισμένοι. Αμυγδαλακίτσα κίσα και μέσα σε ζωγράφισα αμυγδαλοτσακίσματα σου στέλνω χαιρετίσματα. Ας τραγουδήσω κι ας χαρώ του χρόνου πόιος το ξέρει. Αν τα πετάνω ή αν ζωή ή θα με σ' άλλα μέρη. Αμυγδαλακίτσα κίσα και μέσα σε ζωγράφισα αμυγδαλοτσακίσματα σου στέλνω
Kilka lat temu razem z przyjaciółmi podróżowaliśmy po greckiej wyspie Korfu. I tam przedziwnym zbiegiem przypadków znaleźliśmy się na kolacji u kobiety, która śpiewa, komponuje i dobrze zna grecką muzykę tradycyjną. I kiedy zasiedliśmy do stołu w jej ogrodzie, przywitała nas tą właśnie pieśnią. Jeśli wpiszecie w wyszukiwarkę YouTube jej imię i nazwisko, Doxa Kajuli, znajdziecie jej kanał i będziecie mogli usłyszeć jej przepiękny głos, który tamtego wieczoru zaczarował nas wszystkich obecnych przy stole. Jej muzyka może umilić Wam czas do następnego odcinka. Za dwa tygodnie zanurzamy się w gruzińskich wielogłosach.